Hejka wszystkim, ja wiem, jesteście przyzwyczajeni do live'ów, ale dawno nie było vloga. Nie lubię zimy, a wszyscy mi mówią, że tak ładnie wyglądam w zimę. Jedziemy do lekarza, jedziemy na... Najpierw w ogóle jedziemy na stację. Zatankować za dwadzieścia pięć ziko, żeby daćka nie padła. Później jedziemy do lekarza. Później... Później jedziemy na rozmowę o pracę. I później wracamy tutaj. Kochany pan naprawia mi głośniczek. Jedziemy do domu i robimy live'ika. Plus w dzisiejszym live'ie będziemy się uczyć. W sensie ja będę się uczyć. Wy już to na pewno widzieliście. Ale no. Zobaczymy, jak pójdzie live'ik. Jak będzie taka bomba jak wczoraj, to przysięgam, że popłaczę się ze szczęścia. trzysta czterdzieści osób na live'ie. Wiecie, ile to jest? Mega dużo. Dobra. Ja już się tak nie będę cieszyć, bo codziennie się z tego cieszę. O Jezu, płakałam. I mi ten... Bardzo trudny okres mam teraz, wiecie? No. I mi się porozmawiało. Dobra. Lecimy. Wczoraj zaczęłam vloga. Nagrałam film. Tfu. E, zrobiłam live'a. Ogarniałam tam wszystkie rzeczy, wszystkie sprawy i tego vloga nie dokończyłam. Nie bój się, psinka. Także gitara, nie? <laughs> Dzisiaj się do was odzywam, ale jestem obecnie w Zelowie u cioci. I w drodze powrotnej na pewno zrobimy film i zobaczymy. Jutro pewnie wam coś ponagrywam, będzie jarmark, też będzie ciekawie. A, i odnośnie pracy. Idę na trzy dni próbne w przyszłym tygodniu, więc też dam wam znać. Tylko ten vlog pewnie wleci szybciej niż te trzy dni próbne. Także... Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że na karcie społeczność będzie info. Ale będziemy mieli pociętego tego vloga. W każdym bądź razie, jarmark bożonarodzeniowy. Pani Mikołajowa nadchodzi do was. <laughs> Pewnie wam zrobię jakieś takie fragmenty tego, ale no też nie będę dużo nagrywać, no bo tam będą ludzie i na pewno, wiecie, żebym też ich nie nagrywała bez ich zgody. Widzimy się zaraz na jarmarku.
No i się rozchorowałam po tym jarmarku. <laughs> Słychać po moim głosie, że się rozchorowałam ogólnie. Na jarmarku też wam dużo nie nagrywałam, bo raczej tam robiłam. Zdjęłam paznokcie, bo trochę mnie uczulenie dopadło.
No i co? Dzisiaj cały dzień leżenia w łóżku, później znowu okulista, ale póki co nic nie robimy, dopiero w lutym będziemy robić coś z okularami. <coughs> I dzisiaj były dwa live'iki. W ogóle mega się cieszę, jak wpadacie na live'y, nawet jeżeli mówię takim głosem, jak teraz mówię, bo to jest dla mnie takie, przychodzą, piszą mi, że dużo zdrówka i tak dalej. To jest takie kochane, takie czuję wsparcie od was. Po prostu, że jesteście. No, odezwę się jutro, jak wstanę. Idę sobie dalej pić herbatkę na gardło. I jutro wam coś ponagrywam.
Jest piętnasta, a na dworze jest ciemno. Tak, no, godzinę temu wstałam. Ja wiem. I know. Ale byłam zmęczona i sobie odpoczęłam. I zaraz wam zacznę live'ika. Nie wiem, co będziemy robić na live'iku, ale wam zacznę. No i zobaczymy, co dalej. Teraz sobie jem śniadanko, biorę leki i muszę zacząć żyć. <laughs> Zaraz ogólnie zrobię live'a. <clears throat> A wczorajszy live miałam wam nagrać fragment vloga po live'ie, ale się przedłużył tak, że trwał prawie siedem godzin. Fajnie. Bardzo fajnie. Siedzieliśmy, gadaliśmy. Mega było. No. A teraz też zrobimy live'ika. Później, nie wiem, czy, czy chcę wychodzić z domu dzisiaj, czy jeszcze nie. Jeszcze nie podjęłam decyzji. No, ogólnie się tak wystraszyłam o ten tatuaż, bo wczoraj to się zrobiło takie... No, był wypukły, nie? Ale jak się umyłam, to zeszła ta warstwa, ta wypukła i jakby jest git. Jest spoko. No w razie co to też będę pisać do tatuatora, like. I H B problem. Co teraz? No. I dopiero wstałam, jakby co. To znaczy dopiero. Pół godziny temu.
Ej, ja już chcę mój normalny głos. Dobra, odpalam wam live'a. Znaczy najpierw idę przemyć twarz, umyć zęby. Odpalam wam live'a i słyszymy się później.
Pierwszy live'ik w dniu dzisiejszym już poszedł. Dwie godzinki pogadaliśmy sobie. Nie było was dużo, ale i tak super, że byliście i było bardzo miło. Zawsze mnie to cieszy, w sensie jest to takie mega miłe, jak jestem chora i przychodzicie i mimo wszystko chcecie mnie słuchać i jesteście, piszecie mi dużo zdrówka i to jest takie kochane.
No, teraz idę ogarniać trochę pokoju. Yy, ogarniam ludzików, którzy załatwią mi Discorda, w sensie ogarną mi Discorda. Będziemy, <clears throat> będziemy wrzucać na Discordzie, będziemy robić społeczność. Muszę zobaczyć, jak działa ta karta społeczność, czy faktycznie możecie wrzucać na nią posty, czy nie. Mm, muszę zaktualizować listę moderatorów. Muszę dodać yy, Kacpra jako zarządcę kanału. Dużo <laughs> rzeczy muszę zrobić. Tak, no ten mój dwudniowy odpoczynek taki chorobowy, Jezus, strasznie wyszło. Wyszło tak, że ja teraz nie mam siły ani czasu na nic. W sensie tak, dalej jestem chora, dalej źle się czuję, ale czuję się już na tyle dobrze, że chcę robić, ale jak zaczynam robić, to mnie zmęczenie bierze i ja nie mam siły dalej robić. Mi tak to denerwuje. Ja wiem, jeszcze powinnam leżeć w łóżku i się kurować, ale ja tak nie umiem. Ja nie umiem siedzieć na dupie i nic nie robić. No, pewnie troszkę się też podmaluję na tego wieczornego live'a, żeby ładniej wyglądać. I sobie pozałatwiam rzeczy. Też przemyślę kwestię na przykład z nagrywaniem drugim telefonem, zrobieniem live'u drugim telefonem. Zobaczymy. Tak, widzicie moje kolanka. <laughs> Zaraz się odezwę, jak będziemy coś robić.
Witam w kuchni. Trochę mi energii przybyło, ale co chwila mi się kręci w głowie. Strasznie mnie to drażni. Chciałabym robić, ale mi się tak kręci w głowie, że ja nie czuję świata. Co tu się dzieje? Robimy sobie jedzonko. Robię sobie wege sardelki w cieście francuskim. Powiedział tak tata, mówię, ej, good pomysł. Teraz, o, włączyło się światło. Mam worek ze sobą i robimy tak. Tutaj mamy już pozamiatane. No i u króliczków trzeba posprzątać. Wymienimy im wody, wymienimy im miski. W sensie umyjemy im miseczki. Trzeba ledy trochę poprawić. Umyjemy miski. Wymienimy wodę.
Umyjemy klatki i tak dalej. Więc to będziemy teraz robić. Później odpalamy live'ika na kompie. Znaczy najpierw to jeszcze muszę się dogadać z miśkiem moim, bo on tam mi pomoże ogarnąć, bo on tam będzie chętny na współudział w live'iku. No i co? No i muszę zrobić przerwę, bo już, już się zmachałam. Chciałam jeszcze wyjść z łatką, ale to już na pewno dzisiaj nie dam rady. Może jutro. Przygotowania do live'a trwają. Tutaj mamy wszystko z O B S-a i będziemy dzisiaj grywać Minecrafta. Będzie ze mną Misiek. Misiek powiedział, że może zostać nawet całego live'a. Ogólnie to tak. Czekam na Maćka, puszczam streamka i zacznę nagrywać kolejnego vloga. Ogarnęłam to mega fajnie, mega mi się podoba. Patrzcie, jest, są donaty, jest ranking top donatorów i co, jakby O B S-a na kompie ogarnąć umiem. Na telefonie? Masakra. Dzisiaj będziemy nagrywać Minecraftika, to już mówię. I może Roblox, a może T F T K, zobaczymy. Może Ligę, zobaczymy. No, ale tak w dużym skrócie. Mam nadzieję, że będzie mega fajnie i że wpadniecie. Zobaczymy, jak będzie. Montuję wam tego vloga, bo vlog się pojawi, zanim puszczę live'a. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu albo na live'ach codziennie o dwudziestej. Pa, pa!